W świecie duszonym przez hałas, rozproszenia i beznadzieję istnieje modlitwa ukryta na widoku wszystkich. Modlitwa, którą wielu powtarza mechanicznie, nigdy nie rozumiejąc jej ukrytej mocy. Ojcze Nasz. Ale co by się stało, gdybyś odmawiał ją z prawdziwą intencją, gdyby każde słowo było odczuwane w sercu jak głęboki krzyk duszy? Przygotuj się, by odkryć zakazaną modlitwę, która otwiera niebiosa, burzy niewidzialne mury i zmienia przeznaczenie. To nie jest zwykły film, to zaproszenie do sakrum. Głębokie zanurzenie w każdej linijce tej tysiącletniej modlitwy, która może wszystko zmienić, jeśli masz odwagę odmawiać ją jak nigdy dotąd. Zostań do końca, ponieważ coś w tobie się obudzi. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, Stwórco wszystkiego, co widzialne i niewidzialne, dziś zbliżamy się do Ciebie z sercem. Modlitwa zaczyna się od uznania boskiego synostwa, ogłaszając, że jesteśmy dziećmi Najwyższego, nie tylko stworzeniami, ale dziedzicami Twojej chwały. Ta prawda uwalnia nas z okowów świata, wyrywa nas z roli ofiar okoliczności i stawia nas jako Twoje ukochane dzieci, stworzone na Twój obraz i podobieństwo. O Ojcze, niech każde słowo tej modlitwy będzie krzykiem duszy, wołaniem, które rozbrzmiewa w niebiosach i budzi to, co w nas najświętsze. Niech wypowiadając Ojcze Nasz, odczuwamy Twoją bliskość, Twoją obecność, która nigdy nas nie opuszcza, nawet gdy nasze oczy są oślepione rozproszeniami świata. Niech ta modlitwa nie będzie tylko powtarzana, ale przeżywana, odczuwana w każdej cząstce naszego jestestwa, jak most łączący nas z Twoim sercem. Święć się imię Twoje, o Boże pełen mocy i majestatu. Niech Twoja świętość będzie wywyższona w naszym życiu, ponad wszystko, co ziemskie, zepsute czy przemijające. Ogłaszając świętość Twojego imienia, stajemy przed Tobą, uznając, że jesteś suwerenny, że przewyższasz wszystkie siły, które próbują nas zdominować. Niech to uznanie otworzy drzwi nadprzyrodzonego w naszym życiu, aby cuda się dokonywały, aby domy były odnawiane, aby złamane serca były uzdrawiane. Twoje imię jest tarczą, jest ogniem, jest życiem. Niech będzie światłem, które rozprasza ciemności wokół nas, płonie jak płomień w naszych duszach, przynosząc odnowę i nadzieję. O Ojcze, niech święcąc Twoje imię, możemy zobaczyć Twoją chwałę objawioną, przemieniającą to, co niemożliwe dla ludzkich oczu, w świadectwa Twojej miłości.
Przyjdź królestwo Twoje, Panie, z całą Twoją mocą i chwałą. Niech te słowa będą dekretem na naszych ustach, wezwaniem, by niebo zstąpiło na ziemię, by Twoje panowanie ustaliło się w naszym życiu, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach. Niech wypowiadając te słowa, wypowiadamy wojnę chaosowi, niesprawiedliwości, siłom, które próbują ukraść pokój płynący od Ciebie. Twoje królestwo nie składa się z pustych słów, ale z przemieniającej mocy, zdolnej do zrywania łańcuchów, uzdrawiania niewidzialnych ran i przynoszenia światła tam, gdzie jest tylko ciemność. O Boże, niech Twoje królestwo przyjdzie jak fala, która zmywa wszelki ból, wszelką wątpliwość, wszelką beznadzieję. I niech możemy być narzędziami Twojej woli, niosąc Twoje światło tym, którzy są zagubieni. Niech za każdym razem, gdy modlimy się o Twoje królestwo, odczuwamy Twoją obecność, która nas prowadzi, wzmacnia, uzdalnia do życia zgodnie z Twoim wiecznym zamysłem. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O Ojcze, to jest modlitwa poddania, oddania naszych planów, pragnień, dróg Twojemu doskonałemu zamysłowi. Wiemy, że Twoja wola jest dobra, miła i doskonała, nawet gdy jej nie rozumiemy, nawet gdy nasze serca się opierają. Daj nam odwagę, by puścić kontrolę, by porzucić ego, które upiera się walczyć o własne drogi. Niech modląc się o Twoją wolę, znajdziemy pokój w pewności, że Ty prowadzisz nas do większych celów, do przeznaczenia, które przekracza to, co tymczasowe. O Boże, niech poddanie się Tobie będzie momentem, w którym niemożliwe staje się rzeczywistością, w którym drzwi się otwierają, w którym serca są przemieniane. Niech Twoja wola będzie kompasem naszego życia, latarnią, która prowadzi nas przez burzę, obietnicą, że nigdy nie jesteśmy sami. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, Panie, Ty, który jesteś dawcą wszystkiego. Nie prosimy tylko o pokarm, który podtrzymuje ciało, ale o wsparcie dla duszy, siłę do stawiania czoła wyzwaniom, nadzieję, która utrzymuje nas niezłomnymi nawet na pustyniach życia. Twój chleb powszedni to Twoje żywe słowo, które nas karmi, prowadzi, pociesza. To pewność, że nawet nie znając jutra, Ty podtrzymujesz nas dzisiaj. O Ojcze, naucz nas polegać na Tobie każdego dnia, szukać Twojej opieki z wdzięcznością, rozpoznawać, że każdy nowy świt przynosi Twój ukryty cud.
Niech ta modlitwa połączy nas z Twoją wiernością. Przypomni, że nigdy nie pozwalasz nam brakować, że Twoja ręka jest zawsze wyciągnięta, by nas podnieść, wzmocnić, poprowadzić. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. O Boże miłosierdzia, to jest modlitwa, która wyzwala, która łamie łańcuchy urazy, która leczy najgłębsze rany. Wiemy, że nosimy w sobie winy, że grzeszymy przeciwko Tobie i naszym braciom, ale Twoja miłość jest większa niż nasze słabości. Przebacz nam, Panie, obmyj nas swoją łaską, odnów nas swoim duchem i daj nam serce, które przebacza, które puszcza żale, które odmawia bycia więźniem bólu. Przebaczenie nie jest słabością, ale siłą. Nie jest zapomnieniem, ale uwolnieniem. O Ojcze, niech przebaczając, możemy otworzyć przestrzeń dla Twojej łaski w naszym życiu, aby Twój pokój płynął jak rzeka, aby Twoje błogosławieństwo znalazło czyste i przygotowane serce. Niech akt przebaczenia będzie mostem, po którym kroczy Twoje uzdrowienie, przywracając to, co świat próbował zniszczyć. Nie wódź nas na pokuszenie, o Boże, nasz schronie i twierdzo. Wiemy, że pokusy nas otaczają, często przebrane, podstępne, obiecujące przyjemność lub bezpieczeństwo, ale odciągające nas od Ciebie. Chroń nas, Panie, swoją potężną ręką. Daj nam rozeznanie, by rozpoznać pułapki, mądrość, by wybrać drogę prawdy, siłę, by oprzeć się głosom, które próbują nas zwieść. Ta modlitwa jest naszą duchową tarczą, naszym wołaniem o Twoją ochronę pośród bitew. O Ojcze, trzymaj nas, gdy jesteśmy słabi, prowadź nas, gdy jesteśmy zdezorientowani, podtrzymuj nas, gdy świat próbuje nas obalić. Niech czuwamy i modlimy się, trwając niezłomnie w Twojej obecności, wiedząc, że w Tobie znajdujemy zwycięstwo nad każdą pokusą. Zbaw nas od złego, Panie, Ty, który jesteś naszym Zbawicielem. Są siły, których nie widzimy, cienie, które krążą, kłamstwa, które szepczą w naszych zmęczonych umysłach. Ale Twoja moc jest większa. Twoje światło rozprasza wszelką ciemność, Twoja miłość pokonuje wszelkie zło. Gdy wołamy o Twoje wyzwolenie, świat duchowy się porusza, łańcuchy są zrywane, aniołowie są posyłani, by nas strzec. O Ojcze, wybaw nas z sideł wroga, z łańcuchów, które próbują nas zniewolić, z lęków, które próbują nas sparaliżować. Niech ta modlitwa będzie naszą bronią, naszą tarczą, naszą pewnością, że żadne zło nie może oprzeć się Twojej obecności.
Okrywamy nasze życie, nasze rodziny, nasze drogi Twoją najdroższą krwią, ogłaszając, że w Tobie znajdujemy schronienie, bezpieczeństwo i pokój. O Boże, ta modlitwa to więcej niż słowa. To wołanie dzieci, które uznają swoją zależność od Ciebie. Każda linijka Ojcze Nasz to drzwi, które się otwierają, zaproszenie, by niebiosa poruszyły się na naszą korzyść. Niech modląc się, nasza uśpiona wiara się obudzi, nasza zapomniana odwaga odrodzi, nasza nadzieja zmiażdżona przez świat zostanie odnowiona. Ty słyszysz, Panie, modlitwy zanoszone z rozdartym sercem, z odsłoniętą duszą, z życiem poddanym. Niech Ojcze Nasz będzie naszą intymną rozmową z Tobą, naszym momentem odnalezienia Twojego pokoju, Twojego prowadzenia, Twojej miłości. Niech za każdym razem, gdy się modlimy, czujemy, jak niebiosa się otwierają, mury padają, cuda się dzieją. Przemień nas, Panie, przez tę modlitwę, abyśmy mogli żyć w nadprzyrodzonym, abyśmy mogli być światłem w świecie ciemności, abyśmy mogli nieść Twoją obecność dokądkolwiek pójdziemy. Amen. Być może przez lata powtarzałeś Ojcze Nasz, nigdy nie czując, co on niesie, ale teraz coś się zmieniło. Teraz wiesz, że każde słowo jest żywe, że każda linijka to drzwi i że otwierając tę modlitwę z wiarą, otwierasz także niebiosa nad swoim życiem. Nie pozwól, by to objawienie umarło. Praktykuj, wracaj do tego filmu, gdy będziesz potrzebować. I pozwól, by Ojciec przemówił do ciebie. Polub, skomentuj amen poniżej, jeśli ta modlitwa do ciebie przemówiła. Subskrybuj teraz i aktywuj dzwonek, bo nie będziesz chciał przegapić kolejnego filmu. Nadszedł czas, by się obudzić. Nadszedł czas, by się modlić, jak nigdy dotąd.